Cześć, słuchajcie, chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o stanie mieszanym, e, tak z autopsji, e, a konkretnie o depresji agitowanej. Akurat w tym momencie mam nieprzyjemność przerabiać ten epizod. E, udało mi się po jakimś dłuższym ryku i załamce ochlapać wodą i ogarnąć na tyle, żeby, żeby nie pokazać Wam się jakoś tak szczególnie drastycznie, bo jednak staram się, żeby te materiały były tutaj bardziej merytoryczne niż, niż historyczno, historyczno-rozpaczliwe. Czasem mnie to sporo kosztuje. No ale tak, takie materiały już wrzucałam, żebyście też widzieli, że tak, że tak może być, żebyście wy wiedzieli, żeby wasze rodziny widziały. Natomiast myślę, że nie ma sensu tych materiałów mnożyć. Przechodząc do sedna, jak wygląda taka depresja agitowana w praniu? No to tak, od kilku dni budzę się rano, strasznie nabuzowana, z walącym sercem, z gulą w gardle, zestresowana, po prostu mam wrażenie, jakbym miała się zerwać i uciekać i biec gdzieś. Jednocześnie czuję taki przeogromny, gigantyczny, narastający wkurw po prostu na wszystko, co się rusza, na wszystko, na każdą najmniejszą pierdołę, na każdą rzecz, którą przeczytamy na Facebooku, na po prostu na, na wszystko. I, i to się łączy właśnie z takim ogromnym poziomem stresu i z taką agresją i po prostu nawet nie wiecie, jak ja nad sobą pracuję, żeby zachować się um, w wielu wypadkach profesjonalnie, w wielu wypadkach po prostu grzecznie, żeby cały czas mieć gdzieś z tyłu głowy, że to jest, że nie krzywdzenie, że nie krzywdzimy innych, nie krzywdzimy, ale czasem mam sobie taką ogromną potrzebę, dlaczego w sumie mam kogoś nie krzywdzić? Sama się czuję skrzywdzona, dlaczego mam nie wykrzyczeć całemu światu, że jestem wściekła, że jestem po prostu wściekła, że mam po prostu wszystkiego dosyć. Jestem tylko człowiekiem i mam prawo mieć dosyć, mam prawo być wściekła. Ma prawo mnie irytować ludzka głupota, w ogóle wiele rzeczy ma prawo, tak? I walczę pomiędzy tym, że mam po prostu ochotę wrzeszczeć i jakbym mogła, to bym po prostu wyciągnęła niektóre te osoby was za tego, nie wiem, laptopa, czy gdzie tam siedzą i złapała i nie wiem, co im zrobiła, bo już po prostu dostaję takiej padaki.
Że nie wiem, po prostu mam ochotę biegać, mordować, strzelać, palić i po prostu zamieniam się w jeden wielki Armagedon emocjonalny. Mm, tylko po to, żeby minutę później wpaść yy, w marazm, smutek, rozpacz i ryk pod tytułem nic mi w życiu nie wychodzi, życie jest bez sensu, wszystko jest do bani i tak dalej. I te emocje wymieniają się i jednocześnie współistnieją, bo jakby yy, jestem strasznie załamana i strasznie smutna i strasznie wściekła i to wszystko dzieje się naraz. Mam po prostu wszystkiego dosyć. Do takiego poziomu N po prostu. Nie wiem nawet, jak to wytłumaczyć, żeby nie zacząć wrzeszczeć. I naprawdę tylko ciężkie lata pracy nad sobą pomagają mi naprawdę w tym momencie nie, nie ranić innych tak bardzo, jakbym mogła. Tak bardzo, jak tak naprawdę czuję potrzebę ze względu na wyrzucenie tego wszystkiego z siebie. A mimo wszystko gdzieś staram się typu ugładzić, ugładzić na spokojnie i tak wiem, że nie wychodzi mi to na spokojnie, ale, ale bardziej w ogóle w niesamowity sposób spokojnie w stosunku do tego, jak się czuję. W sensie jestem kwiatem lotosu, jestem kwiatem lotosu i tak dalej, nie? Ech, ale jednocześnie mam w sobie tyle krzyku, że nawet nie mam ani ochoty, ani siły być kwiatem lotosu. I, i czuję się taka załamana i zdeprymowana i zdemotywowana i, i wszystko razem. I po prostu chce mi się wyć. Eee, bo, bo wszystko idzie po prostu nie tak. Wszystko idzie totalnie nie tak. I też ciężko jest mi na pewnym etapie już widzieć, czy naprawdę jest to aż tak nie tak, czy tak naprawdę ja po prostu aż tak to odczuwam jako nie tak. Czy to jest tak, że jakieś negatywne sytuacje akurat zbiegają się z moim stanem, czy to jest tak, że mój stan wytwarza te sytuacje? Pewnie jest to jedno i drugie naraz. Bo na pewno gdybym się czuła lepiej, to tak bym się nie wkręcała, nie przejmowała tym wszystkim i tak bardzo by się to nie napędzało i nie byłoby tak źle. A tak przez cały czas chce mi się żygać, cały czas jestem zestresowana, cały czas mi się trzęsą ręce, głos mi się trzęsie. I mówię, a to ryczę, a to chce mi się wrzeszczeć. I po prostu wszystko irytuje mnie tak bardzo, ale po prostu tak bardzo. I jestem załamana tak bardzo, Że po prostu nie za bardzo umiem to nawet opisać słowami. I rzeczywiście jakby wszystko się zbiega, tak? No bo etap rejestracji fundacji utknął mi w K R S-ie. Sąd jak sobie zrobił wakacje na początku marca, tak, uruchomił się w kwietniu, ale dopiero dwudziestego kwietnia łaskawie przysłał mi pierwsze pismo. Więc generalnie to się wszystko y, ciągnie jak G przez rzekę. E, więc to jest jakby jedna rzecz. Y, kolejna rzecz jest taka, że no próbuję cały czas coś zrobić ze sobą, tak? E, więc y, postanowiłam, że zrobię na tym drugim kanale, który mam, na ezoterapii dla każdego. Zresztą ten, ten kanał już pięć razy zmieniał nazwę, bo, bo właśnie mam, mam problemy z ogarnięciem się z różnymi rzeczami, a w efekcie stanęło na tym, że jest to ezoterapia dla każdego. Więc postanowiłam tam, stwierdziłam, że zrobię coś fajnego, zajmę się czymś, tak? Bo mm, robię kolejny kurs coachingu i mówię, dobra, to zrobię mm, tego tarota psychologicznego, tak? To jest właściwie tarot intuicyjny. I tak jak już kiedyś mówiłam, polega to w sumie na tym, że dzięki symbolice, pewnie część osób wie, część nie wie, więc tarot jest takim, zwłaszcza Ridera Waite'a, jest taką skarbnicą symboli, które są ogólnie kulturowo dla nas dostępne w podświadomości zbiorowej, tak? Czyli mówiąc po polsku, jakby każdy z nas pewne z tych symboli po prostu zna i interpretuje w określony sposób, więc są one jakimiś tam kluczami do naszego rozumienia, pojmowania często właśnie podświadomego. I tak jak kiedyś mówiłam, ja z tarotem nie pracuję jako, nie wiem, wróżka, tylko pracuję z nim psychologicznie, czyli właśnie dzięki symbolom w tarocie można rozwijać się osobiście, można rozwijać się duchowo, można szukać w sobie pewnych rzeczy nieprzepracowanych, programów z dzieciństwa, z relacji i tak dalej. Więc uważam, że to jest fajne, że to jest ciekawe. Stwierdziłam, że coś takiego zrobię. Generalnie oczywiście wrzuciłam to, no i walczę teraz na przykład z tym, że że mówiąc szczerze, jakby oglądalność tego mam żadną, w stosunku przynajmniej do tego, co się dzieje tutaj na dwubiegunowej. Jest to dla mnie totalnie deprymujące, bo jeżeli robicie coś, w co wkładacie, nie wiem, całe serce, całą parę, uważacie, że to jest dobre i fajne, a jakby macie w sumie bardzo mm, kiepski odzew, to to jest takie, no, jest, no nazwijmy to po imieniu, to jest w chuj dołujące, tak? I to też, ponieważ w tym momencie nigdy nie byłam mocna z cierpliwości, ale w tym momencie to już w ogóle jestem na ostatnich nogach.
To te wszystkie rzeczy mnie, nie wiem, dołują, deprymują, wkurwiają. E, mam dosyć odpowiadania na jakieś dziwne pytania, mam dosyć, nie wiem, pseudo-żenujących hejterów, którzy mi będą mówić, czy mogę się zajmować tym, czy mogę się zajmować tamtym. Mam dosyć mądrusiów od, od opętań, którzy są, nie wiem, za przeproszeniem, zjebani, no nazwijmy to po imieniu. E, bo im się wydaje, że coś wiedzą, a tak naprawdę wiedzę, wiedzy mają, kurde, naprawdę mniej niż ja mam brudu za paznokciami. A uwierzcie, uwierzcie, że paznokcie mam czyste. E, w sensie... E, I, I po prostu w sensie pouczają, wpieprzają się, jakieś pierdoły opowiadają, typu mówię, każdy pracuje i robi z tym, co potrafi i co uważa za dobre i słuszne. I ani nie mam siły już nikomu niczego tłumaczyć, ani nikomu niczego udowadniać, ani w przypadkach zupełnie jakby niezwiązanych już z tą sytuacją, ale, ale mam dosyć tłumaczenia ludziom albo pod, po, popierania jakimiś z dupy wyjętymi faktami, dlaczego myślę to, co myślę i dlaczego robię to, co robię. Po prostu mi się nie chce. Mam naprawdę tak wszystkiego dosyć, że nie macie nawet pojęcia jak bardzo. A do tego jeszcze jadę w tym wszystkim bez leków. Eee, I tak naprawdę nie wiem, czy sobie z tym poradzę, bo ze względów, jak już Wam mówiłam, zdrowotnych, życiowych różnych, te leki kilka miesięcy temu odstawiłam i wszystko jest pięknie, ładnie, póki jest remisja, ale jak zaczyna się epizod, to przestaje być pięknie, ładnie. I w sensie, owszem, w sensie medytuję, oddycham, ćwiczę, zaczęłam ćwiczyć, trzy tygodnie ćwiczę, co jest dla mnie wielkim sukcesem, ale tak naprawdę to na jakiś moment pomaga i za chwilę to wszystko wraca. I nad tymi emocjami strasznie trudno zapanować i, i to jest po prostu, to jest masakra, bo nawet jak człowiek wygląda w miarę sensownie i wydaje się innym, że mówi w miarę sensownie, to co, to co się dzieje w środku, to jest po prostu, to jest taki, już nie macie nawet pojęcia, to jest po prostu, to jest Armagedon. I, yy, i, i do tego jeszcze jest ta sytuacja cała z koronawirusem, gdzie nie można pójść i porozmawiać z lekarzem twarzą w twarz, jak wygląda cała sytuacja, bo mój lekarz należy do tych staromodnych i, i jakoś sobie nie wyobrażam go na wideokonferencji z pacjentem. A do po prostu innych osób nie pójdę, bo ogólnie nie mam zaufania do, do lekarzy, więc jak już jednego akceptuję, to już jest spoko. Także na razie, na razie próbuję się trzymać, <laughs> że tak powiem, na ziołowych lekach na uspokojenie i siedząc, medytując i oddychając.
A idzie mi to ze skutkiem bardzo różnym. A jeszcze do tego muszę znajdować momenty, że, żeby być w formie, bo jeśli robię coś właśnie z tarotem czy z czymś innym, to na tamtym kanale jakby lepiej wygląda, jeśli człowiek się uśmiecha, niż nie. A, a ja nie mam siły się teraz uśmiechać. Jest mi ciężko to z siebie wygospodarować w jakiś sposób, bo czuję się jak rozsypka. No i to mniej więcej chciałam, chciałam wam powiedzieć. No tak, także tak się czuje osoba, która jest w mieszańcu postępującym, więc zobaczymy, co będzie dalej. Nie martwcie się, na razie to nie jest tak, broń Boże, bo oczywiście przy depresji agitowanej samobójstwa są dosyć częste, bo człowiek ma siłę, może, a mu się żyć nie chce, natomiast z okna nie skacze, nic takiego, więc yy, na policję dzwonić nie musicie. Natomiast czuję się naprawdę przechujowo źle, więc yy, uprzejmie proszę o wypchanie się hejtem. Jeśli macie takie potrzeby, że tak powiem, żeby hejtować, to sobie je wsadźcie w cztery litery, bo i tak po prostu komentarze będę sukcesywnie kasować w razie czego. Natomiast y, będę wdzięczna za słowa wsparcia, jakieś tam, jakiekolwiek. Y, I jak coś, to zapraszam Was na te filmiki z tarotem, sobie zobaczyć, jak wygląda taka praca ze sobą tak naprawdę, bardziej niż, niż z kartami. Wrzucę Wam link do pierwszego z serii filmów tam tutaj na koniec, jakby co. No i trzymajcie się, kochani. Mam nadzieję, że u Was to się prezentuje lepiej niż u mnie. Na razie, pa.